Siema YouTube, w dzisiejszym odcinku powiem Wam, jak rozpocząć swoją przygodę z intermittent fasting, czyli okresowym postem. Wiele osób właśnie chce zacząć tą dietę, zacząć właśnie robić te posty. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, to odsyłam do linku w karcie. Ja tak w skrócie teraz powiem, że ta dieta opiera się na tym, że mamy okno żywienia i okno postu. I w oknie postu nie spożywamy w ogóle nic. Y, oczywiście no, płyny są y, jak najbardziej wskazane, ale chodzi, że nie spożywamy żadnych kalorii, powiedzmy przez czternaście do dwudziestu nawet godzin na dobę, a jemy przez resztę tego czasu, czyli powiedzmy od czterech do dziesięciu godzin. I jak to w ogóle rozpocząć? Trochę dziwne jest pytanie, że ktoś w ogóle się zastanawia, jak to zacząć, bo wtedy można powiedzieć, że nie za bardzo ta dieta jest dla niego, bo no to powinno wyjść naturalnie, bo to powinna być wygoda. Bo właśnie przede wszystkim I F będzie, ma być wygodny, ma pasować komuś do preferencji, do życia codziennego i jak chodzi jeszcze ewentualnie o redukcję, to ma pomóc utrzymać deficyt kaloryczny w skali całej doby. A już wracając do tematu, jak zacząć w ogóle intermittent fasting, jak zacząć właśnie post, jak pościć przez dwanaście szesnaście godzin i nie umrzeć z głodu. Według mnie najłatwiejszy sposób i sposób, który ja zalecam, to po pierwsze jedzenie kolacji na dwie trzy godziny przed snem, czyli powiedzmy o dwudziestej drugiej jemy ostatni posiłek, e, potem idziemy spać na przykład o północy, wstajemy załóżmy o siódmej rano i przesuwamy śniadanie o trzy cztery godziny. I powiedzmy, że śniadanie wtedy nam wypadnie o dziesiątej. I w taki sposób już mamy dwanaście godzin postu. Bo właśnie ten sen musi być właśnie w tym oknie postu. I to od razu nam sprawi, że te sześć, osiem czy nawet dziewięć godzin minie po prostu od tak. Sposób, który teraz tak naprawdę opisałem, u wielu osób jest normalny, po prostu to jest ich codzienność, że jedzą trzy cztery godziny przed snem nawet i na przykład nie jedzą śniadanie, bo nie mają czasu i powiedzmy, że jedzą to drugie śniadanie, czy tam późne śniadanie o dziesiątej, jedenastej i w taki sposób już mają to dwanaście czternaście godzin postu i to już jest duża pomoc w tej redukcji, bo właśnie ten cały mm, zapotrzebowanie kaloryczne, jakie sobie ustawimy na całą dobę, będzie w krótszym czasie, można zjeść większe posiłki, można się bardziej najeść. I oczywiście z czasem można ten post wydłużać. I to właśnie zachęcam do rozpoczęcia tego przez ten, w tym sposób, co powiedziałem, czyli Właśnie jeść ostatni posiłek na trzy cztery godziny przed snem nawet i jeść pierwszy posiłek trzy cztery godziny po obudzeniu. I nic więcej nie brać pod uwagę, nie brać pod uwagę tego, czy na przykład wyszło nam osiem godzin postu, czy dziesięć godzin postu, bo dużo osób o to pyta, jak na przykład mają pracę zmianową. Tutaj już nie ma tego problemu, bo czy będziemy mieć zmianę nocną, czy ranną, czy południową, to dalej będzie to wszystko zależało od tego, w jakich godzinach będziemy spać. Czyli właśnie trzy cztery godziny przed snem kończymy jeść i zaczynamy jeść trzy cztery godziny po obudzeniu. To już nam daje spory właśnie ten post. No i z czasem możemy to zwiększyć. I tutaj zwiększamy tak naprawdę tak, jak nam bardziej pasuje. Możemy zwiększyć w ten sposób, że zjemy na przykład sześć godzin przed snem, e, i to u wielu osób może się sprawić, że na przykład o osiemnastej, dziewiętnastej będziemy jeść ostatni posiłek w ciągu doby i następny powiedzmy o dziesiątej następnego dnia to już będzie prawie szesnaście godzin postu i będzie to taki według mnie optymalny post. Jest to idealna właśnie idealny czas postu, żeby wszystkie te benefity, jakie za tym idą, jak chodzi o benefity powiedzmy zdrowotne. I albo w drugą stronę, czyli zjeść śniadanie później i na przykład jeść śniadanie o trzynastej, czternastej, czy inaczej mówiąc siedem osiem godzin po obudzeniu. To również sprawi, że będziemy mieć właśnie około piętnastu szesnastu godzin postu i to jest według mnie wystarczająca ilość, żeby właśnie w te osiem godzin zmieścić na przykład dwa albo trzy większe posiłki. To nam da tą właśnie wygodę, to nam da też trochę elastyczności, że będziemy mogli na przykład zjeść coś mniej powiedzmy fit, coś bardziej gęstego kalorycznie, aczkolwiek nie na tym polega ta dieta. Ta dieta nie polega na tym, żeby mieścić lejsy z pieca, żelki i lody, tylko na tym, żeby ułatwić sobie trzymanie deficytu kalorycznego. Także jemy to samo co zawsze, jemy tyle samo co zawsze, tylko w mniejszym oknie żywieniowym i jednym to będzie pasowało, drugim nie będzie tego pasowało i to tak naprawdę wychodzi po dwóch, trzech tygodniach stosowania diety. Jeżeli po dwóch, trzech tygodniach stosowania tej diety nie przyzwyczaicie się do tego, żeby na przykład właśnie jeść cztery pięć godzin po obudzeniu, dalej będziecie na przykład rozdrażnieni, dalej nie będziecie mieć energii przez to, to ta dieta po prostu nie jest dla was i prawdopodobnie nigdy nie będzie. I to nie, nie jest w tym nic złego ani dobrego, bo to jest tak, jakbym się zapytał, co jest lepsze, no Pepsi czy Fanta, no zależy, nie? No co kto woli. Także z tą dietą jest tak samo, ona nie jest niezbędna, ona jest po prostu takim, no, sposobem odżywiania, to jest wszystko, czym jest ta dieta. Także jeżeli komuś to pasuje, jasne, niech spróbuje, niech tak się odżywia nawet całe życie. Jeżeli komuś nie pasuje, to niech je cztery pięć posiłki, cztery pięć posiłków dziennie rozłożonych na całą dobę i też będzie w porządku. Koniec końców to deficyt kaloryczny ma e, znaczenie, jeżeli chcemy na przykład redukować tkankę tłuszczową.
I to, ile właśnie ile, ile spożywamy kalorii czy makroskładników przez całą dobę, to ma największe znaczenie. To, w jakich robimy to porach, to jest trzecia, czwarta kwestia tak naprawdę. Także przede wszystkim skupmy się na tym, ile dostarczamy kalorii, potem następnie ile dostarczamy białka, następnie węgli i tłuszczu, potem z czego pochodzą te makroskładniki, czyli żeby jeść jak najbardziej pełnowartościowe produkty, a dopiero później można się zastanawiać na przykład nad timingiem posiłków. Także mam nadzieję, że odpowiedziałem na to pytanie całkowicie, jak się dało. To by było tyle na dzisiaj. Pozdro.